Witam, dzisiaj pokażę Ci żujaki z naszej polskiej rodzimej firmy Jedność. Są to takie cukierki do żucia z sokiem owocowym. Ja ze swojego dzieciństwa y, pamiętam, były takie gumy, y, które zwały się Mamba. Y, Nie wiem, czy one jeszcze są, ale były reklamy Mamba, mam i ja. I te żujaki, one są właśnie jak Mamba, nie? Y, bardzo y, fajne, y, mogę je tutaj y, wcinać y, garściami, y, bo naprawdę produkt, y, ten, ten smak tych żujaków jest y, perfekcyjny. Na pewno będę kupował, y, tym bardziej, że będę wspierał naszą polską y, firmę. W ogóle opakowanie, samo opakowanie jest takie bardzo przyjazne, y, z pewnością też przyjazne y, dla dzieci i, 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 i bardzo fajnie, nie? Bardzo fajnie, sympatycznie i przede wszystkim smacznie. Ja teraz tutaj zrobię unboxing takiego żujaka. Mam już tutaj y, żujaka w ręce, ten taki będzie chyba pomarańczowy, o smaku pomarańczowym, bo tutaj te kolory są różne, nie? Jak możecie zauważyć, tam taki różowy, to tam będzie jakiś inny owoc, tu taki pomarańczowy, tu żółty. No tutaj są zawarte te soki, one są o różnym smaku. O, i już, już tu wziąłem, uciąłem jednego, jednego już żuję, a tutaj jest druga część, nie? No, no, ale muszę powiedzieć, muszę przyznać, że jestem pod bardzo wielkim, pozytywnym wrażeniem żujaków. Żujaki. Polecam na razie.